Jeszcze włoski na żel i idziemy. Imprezka. <laughs> Tak, w tej agroturystyce jest sala bankietowa. Chodźcie, wam pokażę. O, schodzimy na dół. Ile tu może być metrów kwadratowych? Ze dwadzieścia. Kanapy, rozkładany stół. Odbywały tu się imprezy na dwadzieścia trzydzieści osób. Spokojnie tutaj wchodzi. Miejsc noclegowych mamy dwanaście. Tylko tańczyć. Pa! Zapomniałem jeszcze się perfumu popryskać.